កូនអើយចាំចាំទុំពាក្យពេចន៍ទុំទុំទុំឪពុករៀបរប្រាំប្រាំប្រាសាខ្មែរជាកេកទ្របទ្របសនសំសា
Kampot, CamboLife, Kampot, Kambodża. Jesteśmy na Riverside, ja wam chciałem pokazać. Tutaj cały czas Riverside oczywiście w remoncie, ale jak możecie zobaczyć na załączonym obrazku, dużo też ekip kajakarskich trenuje. Jak wiecie, w Kampocie za jakiś czas ma się odbyć Olimpiada Azji Południowo-Wschodniej. Także <clears throat> treningi się już rozpoczynają. Olimpiada w maju, także jeszcze zostało im trochę czasu. Ja akurat wyskoczyłem na chwilę na zakupy. I tutaj też mam spotkanie jedno, kawkę wypiję i lecę dalej. No, a tak się prezentuje o godzinie 8:30 Riverside. I jak na razie nie za dużo ruchu na mieście. Także ja tutaj czekam na gościa, a zamówiłem sobie jednak kawkę. No i postanowiłem, mimo że wypiłem z ponad litr szejka gdzieś o 6:30, 7, to jeszcze cheese omlet, czyli omlet z serem. Chyba około 2 dolarów kosztuje takie śniadanko, ale o, jest masełko, jest bagieta, jest omlet z serem, także jest czym się pożywić. A ja sobie w międzyczasie powtarzam trochę kmerski. Co mogę wam ciekawego powiedzieć? Coś dzisiaj, no aha, że chcę coś zjeść, czyli kniom, ciąg, kniom, mahop, kla, kla. Habanos Cubanos przyjechało z Dubajos.
Z Dubajonos.
O, proszę bardzo.
Proszę bardzo. Ej.
Świeża dostawa.
Cygarek.
Proszę bardzo, ile taka przyjemność?
Za darmo.
Za darmo.
Wspieranie, kurde, biznesu polskiego.
Ile tu jest?
10 cygarek.
El Guidos? El Guidos?
El Guido z Delcano. Proszę bardzo.
Trafiają cygarka oczywiście do pudełka House of Crafts.
Magicznej skrzyneczki. House of Guest.
To jest House of Crafts.
A tutaj są jakieś małe cygarka za darmo, no. Dla gości.
Tak.
<laughs> Za darmo!
Za darmo.
Proszę bardzo. House of Crafts. I piwo się też leje.
Prezes nalewa. Możesz napisać, możesz sfilmować.
Today you don't have work because this guy stay here to midnight.
<laughs> Today you can just support me. No, don't worry about me. I'm not looking for you as a sexual object. No, no, that's for sure.
Jak Michał pachną? Zapaliłbyś takie cygarko?
Nie, nie zapaliłbym, nigdy się nie jarałem takimi rzeczami.
Ja też.
Ale
Cygaro jak cygaro.
nie znam się na tym, ale
Tata Michała jest YouTube'owy, z tego co słyszałem.
Ja nigdy nie paliłem papierosów, a tym bardziej cygar, więc trudno mi jest się wypowiedzieć na temat tej jakości.
nie widziałem cię,
O, hello,
Ho!
Pierwszy raz na żywo.
jest i Bezos.
Pierwszy raz na żywo. Witaj.
I Nita.
Jak tam?
Super!
Z tobą się też muszę przywitać, bo...
Hello.
bo my się nie widzieli opie od zeszłego roku.
Dokładnie, dokładnie.
Khmerskiego.
Super. Ale piwko jest, widzę, że jest dobrze.
No.
Powiedz mi, panie,
Siema, dzień dobry.
Ciekawostka, nie, wy się nie rozczytacie, ale tutaj od właściciela restauracji, która znajduje się u nas tutaj, gdzie mamy guest house, właśnie jedzie na meeting przeciwko nowemu zarządzeniu, które chcą wprowadzić w Kampot odnośnie papierosów.
poza kamerą.
<laughs> Chcą wprowadzić zakaz palenia papierosów w Kampot, także ciekawie się dzieje. My oczywiście jesteśmy u nas w House of Crafts. Mamy teraz akurat trochę gości z ekipa telewizyjna, która z Polem przyjechała do Kampotu. Chyba zaraz się zbierają, a ja idę oddać dokumenty. CamboLife, Kampot, Kambodża. Kolejny dzień. Troszkę te moje filmy będą takie, no niepełne, bo jednego dnia coś tam nagrywam, drugiego mniej, no ale trudno, jak widzicie, Riverside cały czas w remoncie, nawet już jakiś biały sobie tam biega, chociaż trochę niebezpiecznie jest, bo można gdzieś tam sobie kostkę skręcić. Trzeba patrzeć na pewno pod nogi. My przyjechaliśmy do restauracji tutaj Happy Pizza. Obok kolejne tutaj lokale. Widzę, że remontują, być może powstaną jakieś restauracje, być może jakieś bary. Tutaj akurat, jak widzicie, mamy raczej taką starą zabudowę. A ja przejdę nad rzekę, dlatego że tam widzę kajakarzy. Zanim dojdę nad rzekę, to jak widzicie, w Kampocie porobili dużo takich obiektów i niestety ciężarówki, które często przejeżdżają, zabierają tą instalację ze sobą. Kilka już takich miejsc widziałem. A ja wam pokażę O, treningi kajakarzy. Ostatnio jest tutaj tego coraz więcej, ale myślę, że to też jest związane właśnie z majowym wydarzeniem, czyli Olimpiadą Azji Południowo-Wschodniej. O, tam jedna ekipa, tutaj druga. Mamy godzinę po 8, także trening wcześnie rano. Tam nawet widzę jest jakiś, o, słyszałem gwizdek, czyli ogólnie porządne treningi. Woda, jak możecie zobaczyć, mimo że tutaj to dużo jakichś kamieni, cegieł, jakiś przewód, ale woda bardzo czysta, nie ma opadów, to woda jest naprawdę czyściutka. Mimo że oczywiście jest troszkę śmieci. Także tak to się prezentuje. Riverside. Godzina po 8. My obecnie znajdujemy się na markecie w Kampot. A tu wam pokażę właśnie, jak mamy ślimaczki rzeczne. A te są już przyprawione z chili. Jak widać, taki więcej koloru czerwonego. Sinia Michała mówi, że bardzo niezdrowe, no ale oni jedzą i kochają i żyją. My wchodzimy na market. Nie za bardzo lubię, bo jest mało miejsca, ciepło, różne zapachy, ale czasami trzeba. A tutaj możecie zobaczyć bułeczki takie z mięsem jeszcze przed wypieczeniem. W środku ja wam pokażę troszkę tutaj suszonych ryb. A tu mamy takiego wariata. Nie wiem nawet, co to jest, ale wygląda fajnie. Pięknych ryb. Cała masa. Sad. O. Tutaj fajna sztuka. Co zdaj? Idziemy dalej. Marcin już mi zginął, a nie no, widzę go. Jakieś wypieki. Jak zwykle na targu z rana to jest ruch jak trzeba. Kacze jajeczka. Także zakupy na markecie. Orzeszki. Tutaj Marcin coś kombinuje, czosnki.
Będzie miło i miło.
Tak. A tu mamy nawet orzechy nerkowca. <laughs> Akurat na te. Także tak wyglądają jabłuszka. A tutaj mamy orzech. Ale no wyciąganie, że tak powiem, orzecha z tej skorupki jest bardzo trudne. Akurat te. Bardzo trudne, to po pierwsze, a po drugie te orzechy mają takie coś, że potrafią popalić palce. To mi Michał mówił kiedyś, także w Kambodży akurat przetwórstwo jest bardzo utrudnione. Widziałeś tutaj? Tak, tak. No widzisz, w ten sposób zobacz, ile tego oni dziennie wyłapują. No i to zmierza tylko w jednym kierunku.
Na patelnię.
To są ciekawe ryby.
Barakudy. Nie, to nie są barakudy.
Także nie, chyba nie. Ja się też nie znam na tyle na tych rybach tutaj, że nie będę się wygłupiał z nazwiami. Akuna te, saat, saat. Akuna te. Śmiań na. <laughs>
Ryży.
Mięcho na haczykach.
No weź. Orzeszki znowu mają.
Co?
Orzeszki kupili.
I ryż, zobaczcie, ile rodzajów ryżu. Biały, biało-czerwony, czerwony, biały, czarny, brązowy, brązowo-biały. Wszystko jest. Siwy. I bananowca oni też robią z tego zupy, <laughs> inne potrawy. Mamy chyba papaja poniżej. A tu mamy mięsko. Idziemy dalej. O. Na suróweczki z papai. Wszystko jest.
Mak!
Mak, tak, zgadza się. Mak też mają, wszystko mają.
Orzeszki.
Nerkowca.
Tak.
A niżej grzyby chyba suszone, nie?
Tak.
Agarwood obok.
Tak. Srogan. <laughs> O.
Nerkowiec, a tutaj mamy grzybki jakieś.
Klopek.
Pachną całkiem przyjemnie. Także udało się odebrać walizkę, bo walizka Marcin przyleciał, a walizka nie doleciała, ale po 2 dniach dostarczyli ją do Kampotu.
I proszę.
A w walizce, co to? Takie ciężkie.
Tak tyle.
Daktyle z Dubaju, Saudi nawet. A tu mamy soplica pigwowa, soplica z co? Orzech w czekoladzie. Soplica zwykła i gorzka żołądkowa. Żołądkowa gorzka z miętą. Także polskie akcenty w Kampocie. Daktyle z Saudi, czekoladki Nie wiadomo skąd.
Dla ciebie.
Z Dubaju. Żeby sobie osłodził życie chyba.
Tak.
A my znajdujemy się w pokoju numer 4, czyli najlepszym pokoju w tym guest house.
Ty, nie rób żadnych filmów.
No a jeszcze tak a propos, ludzie tam komentują, że ja dwie lewe ręce, że ja nic nie robię. Oj, uwierzcie mi teraz, zwłaszcza z tym guest house'em, z barem, z klientami dużo rzeczy do robienia. Teraz będę odebrać walizkę, zaraz jadę wpłacić pieniądze, żeby zrobić przelew na coś innego. Gdzieś tam po drodze jeszcze trening, dodatkowo no coś tam chcemy, jak tutaj wszystko ustabilizujemy, logo CamboLife, to najważniejsze. Jak ustabilizujemy wszystko, to będziemy rozwijać inne logo, a mianowicie logo <coughs> smarteco. Także mam nadzieję, że już w marcu w końcu coś zacznie się dziać. Takie są plany. Na pewno będziecie mogli zobaczyć więcej. No, a my teraz właśnie jesteśmy w guest house'ie. Tak jak mówiłem, daktyle, woda, czekoladki. Wszystko idzie do baru. A jadę dalej ogarniać, no i może jeszcze po drodze uda mi się zrobić trening. Godzina przed szóstą. House of Crafts, czyli nasz bar. Pokażę wam, co tutaj się dzieje ciekawego, a nie dzieje się za wiele obecnie. Restauracji też nie za wiele osób. Wczoraj po prostu wieczorem to było tłumnie, zarówno i w restauracji, jak i u nas. Troszkę tutaj pozmienialiśmy obecnie. Dołożyliśmy zestaw z dołu na razie tutaj na górę. Wczoraj było też więcej osób, ale tak no nie za bardzo to mogłem nagrywać. Nasza barmanka sobie siedzi. A my jeszcze taki temacik tutaj właśnie ostatnio myślimy nad nim, czyli mleko kokosowe. I właśnie tak sobie kupiłem takiego kokosa. Niektóre, wiecie, to mają takie dosyć, to jest płynne, rzadkie, galaretowate. A ten kokos już jest w miarę stary, dlatego że ta powłoka, znaczy no ta warstwa kokosa już jest dosyć duża i z tego właśnie się robi mleko kokosowe. I ten też już tutaj to skorupa naokoło kokosa jest dużo, dużo grubsza. Ostatnio się bliżej zapoznajemy z panem kokosem. Godzina przed 6:30, powoli robi się ciemno, a ja pozwoliłem sobie otworzyć kokosa, którego wcześniej wypiłem. No i tak to się prezentuje. Pod względem produkcji mleka właśnie kokosowego, kokosy muszą być starsze i muszą zawierać właśnie ten biały środek. I jest tu Sebastian. Kiedy wywiad, panie Sebastianie? Wczoraj. To jeszcze nie opublikowany chyba. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe now.